Nie zdałeś egzaminu wstępnego do szkoły medycznej. Jesteś całkowicie bezużyteczny. Ale ja, cicho. Jeśli nie możesz zostać lekarzem, jesteś bezwartościowy. Wynoś się. Moja rodzina bezlitośnie wyrzekła się mnie po tym, jak oblałem egzaminy wstępne na uniwersytet. Zmusili mnie do podpisania dokumentu, że nigdy więcej się z nimi nie skontaktuję. I wyrzucili mnie z domu. Dlaczego muszę znosić takie traktowanie? Zawsze starałam się jak mogłam. Zawsze byłam porównywana do mojej wspaniałej siostry. Nie mogę już tego znieść. Ale pojawił się dla mnie promyk nadziei. Moje życie miało się drastycznie zmienić dzięki mojej ciotce. Nazywam się Nicole Morris i mam 18 lat. Powinnam cieszyć się ostatnim rokiem liceum, ale nie mam tego luksusu. Jestem pochłonięta nauką dzień i noc, dążąc do szkoły medycznej. W naszej rodzinie ojciec jest lekarzem, a matka pielęgniarką. Moja siostra, Lucy, zdała w zeszłym roku egzamin wstępny do szkoły medycznej. Nasi rodzice z wykształceniem medycznym zawsze nam powtarzali, że wy też pójdziecie do szkoły medycznej. Lucy zawsze była bystra i wyróżniała się w nauce. Zawsze była najlepsza w klasie i świetna w sporcie. Poza tym wiedziała, jak uszczęśliwić naszych rodziców, więc ją uwielbiali. Lucy umniejszała mi, być może jako sposób na rozładowanie stresu. Rzucała we mnie raniącymi słowami, gdy zmagałam się z nauką. Hej, Nicole. Słyszałam, że znowu słabo poszedł ci próbny egzamin. Lucy. To było AB. AB o tej porze? Jesteś skazana. Z takim wynikiem nie zdasz egzaminu wstępnego do szkoły medycznej. Wcale nie chcę zdać. O czym ty mówisz? Nie ma sensu mieszkać w tym domu, jeśli nie zdasz na medycynę. Jeśli nie zdasz, nie będziesz mogła tu zostać. Z tą groźbą Lucy uśmiechnęła się obrzydliwie. Jej wyraz twarzy był przerażający. Mieszkać w tym domu. Czy naprawdę muszę żyć tak, jak dyktują nam rodzice? Mam własne marzenia. Tak, zawsze marzyłam o zostaniu ilustratorką. Uwielbiam rysować, a każdy komplement na temat moich prac od innych sprawiał, że to marzenie rosło. Chciałam studiować w szkole artystycznej z programem projektowania. Ale rodząc się w tej rodzinie, nie miałam prawa wybrać tej ścieżki. Mimo że nosiłam w sobie buntownicze myśli, nie mogłam ich wyrazić. Gdybym to zrobiła, nie mogłabym mieszkać w tym domu. Słowo mojego ojca było prawem. Zeszłej nocy podsłuchałam rozmowę rodziców w ich sypialni. Nicole zda egzamin wstępny do szkoły medycznej, prawda? Nie jestem pewien. W przeciwieństwie do Lucy, ona jest rozczarowaniem.
Jak dwie siostry mogą się tak różnić? Byłam pewna, że Lucy zda. Cóż, Lucy jest geniuszem, a Nicole jest przeciętna. To niewiarygodne, nasze własne dziecko. Nie mogę spać, martwiąc się o egzaminy Nicole. W rzeczy samej. To będzie wstyd dla naszej rodziny, jeśli jej się nie uda. Będziemy musieli o tym pomyśleć. Jak rodzice mogą mówić takie okropne rzeczy o swojej córce? Jakby zapomnieli, że z nimi mieszkam. W miarę jak narastał we mnie gniew i niepokój, nie miałam innego wyjścia, jak tylko stawić czoła opozycji. I próbować robić to, czego chciałam jako licealistka. W końcu nadszedł dzień egzaminu. Kiedy rano przygotowywałam bilet wstępu, w moim pokoju pojawiła się Lucy. Nicole, twoje życie zależy od dzisiejszego egzaminu, wiesz o tym, powiedziała. Wiem. Nie wywieraj na mnie większej presji. Mówię to dla twojego dobra, ty beznadziejny przypadku. Ciężko pracowałam. Nie musisz mi tego mówić. Ponieważ napięcie w dniu egzaminu było wysokie, nadmierna presja Lucy była bardzo irytująca. Mój podniesiony głos przyciągnął do mojego pokoju nawet naszych rodziców. Mój ojciec otworzył usta z pogardliwym spojrzeniem. Hej, o co tak wcześnie krzyczysz? Czy ty rozumiesz, że dzisiaj jest najważniejszy dzień w twoim życiu? Ale Lucy powiedziała. Zrzucasz winę za swoje słabe wyniki na Lucy. Nie, to nie tak. Przypomnę ci, że jeśli oblejesz egzamin, wylatujesz z tego domu. Co? Zszokowany, nie mogłem znaleźć słów. Kiedy tak stałam oszołomiona, moja matka dodała z radością. O co chodzi z tym co? Przecież to oczywiste, prawda? Nie potrzebujemy głupca, który nie może zostać lekarzem. Ale, mamo, nie przeżyję, jeśli mnie teraz wyrzucisz. Masz 18 lat, prawda? Jesteś już dorosła, więc będzie dobrze. Jeśli ci się nie uda, po prostu znajdź pracę i daj z siebie wszystko. To rodzina ciągle mnie beształa, dopóki nie opuściłem domu. Mówili, że jestem niekompetentny, rozczarowany, nie mam szans na zdanie. A mój stan psychiczny był bliski granicy. Nawet na miejscu egzaminu moje zdenerwowanie nie ustępowało. A mój stan psychiczny podczas egzaminu był okropny. O dziwo, nie czułem się pewny swoich odpowiedzi. 2 tygodnie później, w dniu ogłoszenia wyników, wszedłem na stronę uniwersytetu dokładnie o 10 rano.
Z powodu wielu osób wchodzących jednocześnie, trudno było połączyć się ze stroną wyników. Proszę, pokaż mi szybko wyniki. Nie obchodzi mnie, czy to porażka. Po prostu chcę uciec od tej presji. Gdy moja rodzina niecierpliwie pytała, czy to jeszcze nie gotowe, strona w końcu się załadowała. Po porównaniu numeru mojego egzaminu, nie mogłem go znaleźć. Nieważne, ile razy sprawdzałam, mojego numeru tam nie było. Gdy moi rodzice głęboko westchnęli, śmiech Lucy odbił się echem po pokoju. Milcząc, nie mogłam wypowiedzieć ani słowa, gdy mój ojciec powoli mówił. Nicole, jak długo jeszcze zamierzasz mnie zawstydzać? Tato. Ja. Córka lekarza i pielęgniarki oblewająca szkołę medyczną. Całkowicie bezużyteczna. Ale ja. Cicho. Jeśli nie możesz zostać lekarzem, jesteś bezwartościowa. Wynoś się. Twarz mojego ojca była jak twarz demona, jego policzki zarumieniły się z podniecenia. Szukałem pomocy u matki, ale ona nawet nie chciała spojrzeć mi w oczy. Wtedy moja siostra, Lucy, zadała ostateczny cios. Jesteś zwykłym śmieciem, prawda? Lucy. Ale ja naprawdę bardzo się starałam. Zaprotestowałam. Wymówki nie mają znaczenia. Nie udało ci się dostać do szkoły medycznej i to wszystko. Samo niepowodzenie oznacza, że nie ma dla ciebie miejsca w tym domu. Ludzie tacy jak ty są bezużyteczni. Wolałabym, żebyś odszedł, zanim narobisz wstydu mnie i naszym rodzicom. Dobrze, bombardowana bezdusznymi słowami własnej rodziny, czułam bardziej odrętwienie niż smutek. Nie mogłam już nawet płakać. Wszystko, co mogłem zrobić, to poczuć rzeczywistość bycia porzuconym przez moją rodzinę. Następnego dnia ojciec złożył mi przyrzeczenie. Brzmiało ono: nigdy więcej nie angażuj się w sprawy tej rodziny. Nie dając mi dojść do głosu, rodzice zażądali ode mnie podpisu. Oczywiście nie mogłem odmówić i podpisałem przyrzeczenie. Dlaczego do tego doszło? Tak desperacko próbowałam. Ale bez względu na to, jak bardzo się starałam, bez przyjęcia do szkoły medycznej nic to nie znaczyło. Moi rodzice chcieli tylko, żebym została lekarzem. Moja siostra, która z łatwością spełniała oczekiwania rodziców, była kochana, a ja zostałam odrzucona. Tydzień później wyrzucono mnie z domu, ciągnąc za sobą podręczną walizkę bez celu, zadzwonił mój telefon. To była ciocia Jenny, siostra mojego ojca. Gdy tylko odebrałam, usłyszałam jej wesoły głos. Dawno się nie widzieliśmy, Nicole. Jak poszły egzaminy? Ciocia Jenny. Nie zdałam egzaminu wstępnego do szkoły medycznej. Szkoła medyczna.
Zawsze interesowałaś się rysunkiem, Nicole. Tak. Ale moi rodzice zmusili mnie, żebym zdawała na medycynę. A ponieważ nie zdałam, wyrzucili mnie z domu. Co? Wyrzucili. Więc gdzie teraz jesteś? W drodze na stację. Nie mam dokąd pójść. Po usłyszeniu mojej sytuacji, Jenny zatrzymała się, zanim powiedziała: dlaczego nie zostaniesz ze mną? Naprawdę? Mogę. Oczywiście. Nie mamy dzieci i byłoby cudownie mieć cię tutaj. Ciocia Jenny. Dziękuję. Od tego dnia zaczęłam zatrzymywać się w domu ciotki. Chociaż nie zdecydowałem się na dalszą drogę, posiadanie celu sprawiło, że moje kroki stały się lżejsze. Wyjaśniłem wszystko Jenny i jej mężowi po przybyciu do ich domu. Po wysłuchaniu zasugerowali, abym uczęszczała do szkoły zawodowej. Nicole. Uwielbiasz rysować, prawda? Czy to nie jest to, co chciałaś robić? Tak, zawsze chciałam być ilustratorką, ale... Wiem. Tak naprawdę nigdy nie miałaś wyboru, prawda, ale teraz możesz robić, co chcesz. Zapewnimy ci pieniądze. Ciociu Jenny. Nie musisz żyć według tego, co dyktują ci rodzice. Powinnaś dążyć do tego, czego pragniesz z całego serca. Wdzięczna za hojność ciotki, zdecydowałam się pójść do szkoły zawodowej. Wreszcie poczułam, że jestem o krok bliżej od spełnienia moich marzeń. Wiele lat później spełniło się moje marzenie o zostaniu ilustratorką. Zaczęłam pracować jako freelancer. Zacząłem od małych płatnych zleceń w mediach społecznościowych. W końcu zaczęły się do mnie zgłaszać firmy. Niedawno dostałem zadanie zaprojektowania postaci do gry na smartfony. A moje nazwisko stało się bardziej rozpoznawalne. Moje ilustrowane książki zostały dobrze przyjęte, a moje dochody stale rosły. Pewnego dnia, jakieś 7 lat później, otrzymałem telefon od mojego ojca. Nie było to przyjemne uczucie, ale nie mogłem go zignorować. Halo? Nicole. Pracujesz teraz, prawda? O co chodzi z tym nagłym telefonem? Co z tego, że pracuję? Potrzebuję pieniędzy. Oddaj pieniądze. Zwrócić. Nie pamiętam, żebym pożyczał od ciebie jakiekolwiek pieniądze. To alimenty, które wydałem na wychowanie ciebie do 18 roku życia. Wypuszczę ci 200 000 dolarów. Przygotuj je w ciągu miesiąca. Zrozumiałem. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, ojciec gwałtownie się rozłączył. Zdezorientowany powiedziałem cioci Jenny o tej sytuacji, a ona powiedziała: nie martw się o to. Nadal zastanawiałem się, dlaczego mój ojciec nagle zażądał pieniędzy. Przecież jest lekarzem.
Nie powinien mieć problemów finansowych. Dlaczego tak nagle, czy może być jakiś powód, dla którego potrzebuje ode mnie pieniędzy? Poszukałem więc w internecie informacji o szpitalu mojego ojca. Gdy tylko zobaczyłem, co się dzieje, obudził się we mnie mściwy duch. Widzę, że to właśnie się dzieje. W takim razie upewnię się, że poczują smak własnego lekarstwa. Zdeterminowany do zemsty, postanowiłem odwiedzić dom rodziców w weekend. Widząc mnie po raz pierwszy od lat, moi rodzice natychmiast zaczęli krzyczeć. Hej Nicole, przyniosłaś pieniądze, prawda? Wypuszczamy cię z 200 000 dolarów. Zapłacisz wszystko od razu, prawda? Na to skonfrontowałem się z nimi. O czym wy mówicie? Po pierwsze, dlaczego miałbym płacić 200 000 dolarów? Co? To pieniądze, które kosztowało wychowanie ciebie. Tak. Zapewnialiśmy ci beztroski dom przez 18 lat, więc słuchaj rodziców. Zapewniali mi. Rodzice powinni wspierać swoje dzieci, to ich obowiązek. Moje słowa sprawiły, że twarze rodziców zrobiły się czerwone i zaczęli drżeć. Nieustępliwie kontynuowałem. I po tych wszystkich porównaniach do mojej siostry i okropnym traktowaniu, myślisz, że czułam się, jakbym miała beztroski dom. Nie bądź śmieszna. Płaciliśmy za twoje korepetycje i zapewniliśmy ci dobre życie. To prawda. Wszystko byłoby dobrze, gdybyś tylko zdała egzamin wstępny do szkoły medycznej. Co to ma wspólnego z upadkiem szpitala? Wyraz twarzy moich rodziców zamarł. Jakby nie mogli uwierzyć, że wiem, wyglądali na całkowicie zszokowanych. Tato, co to za mina? To przezabawne. Hej, Nicole, skąd wiesz o szpitalu? Gdybyś nagle powiedziała, zwróć pieniądze, oczywiście pomyślałbym, że coś jest nie tak. Więc sprawdziłem szpital w internecie. Potem zobaczyłem, że został zamknięty i nie mogłem powstrzymać się od śmiechu. Nie. Nic na to nie poradzę, zaprotestował mój ojciec. Nie można było temu zaradzić. Ale było tyle złych opinii, prawda? Postawa lekarza jest okropna, znachor. Dyrektor i jego żona patrzyli na pacjentów z góry. Dlaczego miałbyś to wszystko wiedzieć? Wiedziałem, że zarządzanie szpitalem pogarsza się jeszcze zanim opuściłem dom. To było nieuniknione. Szpital prowadzony przez ludzi, którzy zawsze patrzyli z góry na innych i uważali, że kwalifikacje akademickie są wszystkim.
Musiał upaść. To nastawienie się utrzymywało. Liczba pacjentów gwałtownie spadła. Kilka miesięcy temu szpital został ostatecznie zamknięty. Najwyraźniej, aby utrzymać szpital, moi rodzice zaciągnęli ogromne długi. Kiedy nie mogli już sobie poradzić, zwrócili się do mnie o pomoc. Był jeszcze jeden problem w tym domu, moja siostra Lucy. Rzuciłam sarkastyczną uwagę w stronę ojca na tyle głośno, by moja siostra ją usłyszała. Siostra, w której pokładałeś tak wielkie nadzieje, jest teraz wspaniałą, zamkniętą osobą, prawda? Naprawdę, współczuję ci. Dlaczego ty, skąd możesz to wiedzieć? Ponieważ, siostro, używasz swojego prawdziwego imienia w mediach społecznościowych. Kiedyś pisałaś o mnie różne paskudne rzeczy. Teraz to tylko nerdowskie konto, prawda? Frajerskie konto. Posty typu rzuciłam studia, moja sympatia w grze na smartfony. Alex jest najsilniejszy. W tym miesiącu pożyczę więcej pieniędzy, żeby wydać je na Alex. Po prostu traktujesz głupie rzeczy w ten sposób, prawda? I to wszystko pod prawdziwym nazwiskiem. Wygląda na to, że nawet po tym, jak Lucy rzuciła studia, moi rodzice nadal ją rozpieszczali. W rezultacie stała się beznadziejnym zamknięciem, pożyczając pieniądze na gry na smartfony. Wtedy Lucy, z ogniem w oczach, podeszła do mnie i chwyciła mnie za kołnierz, podnosząc głos. Hej, czy ty właśnie powiedziałeś, że leczę tylko głupie rzeczy? Przecież to prawda, prawda? Masz z tym jakiś problem? Mam z tym każdy problem. Poświęcam swoje życie Aleksowi. Nie zrozumiesz, prawda, rozumiem. W końcu jestem rodzicem Aleksa. Rodzicem. O czym ty mówisz? Alex jest postacią w grze na smartfony. Nie ma rodziców. To właśnie mam na myśli. Jestem twórcą Aleksa. Co a tak, w momencie, gdy zobaczyłem konto mojej siostry w mediach społecznościowych. Wybuchnęłam śmiechem, ponieważ postać, na punkcie której ma obecnie obsesję, została zaprojektowana przeze mnie. Pomyśleć, że siostra, która tak bardzo mnie wyśmiewała, teraz przeznacza kilka tysięcy dolarów na postać, którą stworzyłem. Sama myśl o tym sprawiła, że poczułem się zwycięzcą. Dowiedziawszy się o wszystkim, moja siostra upadła na kolana. Pobladła i mruknęła, wydawałam pieniądze na rysunki tej dziewczyny. Przykro mi z powodu twojego szczęścia, siostro. Ignorując moją siostrę, moi rodzice zmienili ton. Chwycili mnie za ręce, ich głosy ociekały niewdzięcznością. Niesamowite, Nicole. Nie mieliśmy pojęcia, że masz taki talent. Nicole zawsze była lepszym dzieckiem. Nie spodziewaliśmy się takiego synowskiego zakończenia.
Synowskiego, wróć do tego domu i wspieraj nas, Nicole. Tak się cieszę, że znów możemy mieszkać z Nicole. Proszę, zacznij spłacać nasze długi, nawet po trochu. Czy oni nadal myślą, że jestem jakiś robotem, który robi wszystko, co mu każą? Nie mam zamiaru dłużej słuchać rodziców. Zimno rzuciłem prawdę na moich radosnych rodziców. O czym ty mówisz, a nie ma mowy, żebym ci pomogła po tych wszystkich wyzwiskach i wyrzuceniu mnie z domu. Jak śmiesz mówić takie rzeczy tak lekko? Czekaj, proszę. To nie tak, Nicole. To prawda. Zawsze się o ciebie troszczyliśmy. Nie zadzieraj ze mną. Teraz, kiedy odniosłam sukces, chcesz mnie tylko wykorzystać dla pieniędzy. Nie będę już kontrolowana przez takich tandetnych rodziców. Zamknięcie szpitala i sposób, w jaki siostra wyszła, to wszystko twoja sprawka. Niech cierpią, co mnie to obchodzi. Idźcie wszyscy do diabła. Zignorowałam zataczających się rodziców i siłą zamknęłam drzwi wejściowe. Później dowiedziałem się od ciotki, że moi rodzice ogłosili bankructwo. Sprzedali dom i cały swój dobytek. Ale to nie wystarczyło, aby pokryć ich długi, a bankructwo było jedyną opcją. Do końca mnie szukali, ale dzięki mojej ciotce ukryli mnie. Nie mogli znaleźć mojego miejsca pobytu. Nie mogę wystarczająco podziękować mojej ciotce. Wszystko, co teraz mam, jest jej zasługą. Ciociu Jenny, bardzo ci dziękuję. W porządku. Jestem naprawdę szczęśliwa, że Nicole może pracować, robiąc to, co kocha. Jestem ci wdzięczna, ciociu. Dziękuję, że mnie wtedy przyjęłaś. Dzięki Nicole ja też jestem szczęśliwa. Ciotka i ja uśmiechnęłyśmy się do siebie. Może wyjdę za mąż, jeśli w przyszłości spotkam odpowiednią osobę. Do tego czasu chcę odwdzięczyć się ciotce najlepiej jak potrafię.